Na okładce najnowszej Olivii, majowej Olivii, piękna, uśmiechnięta, seksowna, ponętna i już mi brakuje przymiotników, Julia Kamińska, czyli lubię mieć czas na zwyczajne życie, czyli dawna Brzydula. Najważniejsze to nie zakochać się w sobie. Największy sukces Brzyduli to to, że jej nie odbiło. Czy jeździ Mercedesem, który wygrała w Tańcu z Gwiazdami? No nie, sprzedała go po roku. Okazało się, że na nasze dziurawe drogi był zbyt delikatny. Gdy najeżdżałam na dziurę, pytał was ist das? I buntował się. No, ale czy odbiło Brzyduli Julii Kamińskiej? Czy woda sodowa uderzyła do głowy? Posłuchajcie. No wyobraźcie sobie, macie 20 lat, mieszkacie z rodzicami, studiujecie, nic wyjątkowego się nie dzieje. Najprawdopodobniej zostanę nauczycielką niemieckiego gimnazjum. Normalne, zwyczajne życie i nagle bach! Masz 21 lat, wszyscy cię rozpoznają, telefon się urywa, spotykasz się z ważnymi osobami z telewizji, twoja twarz jest na okładkach pism, mieszkasz w Warszawie, a do Gdańska nie jedziesz już pociągiem TLK drugiej klasy, ale latasz samolotem. Zarabiasz tyle, że od tak kupujesz sobie mieszkanie. A wciąż pamiętasz, że niedawno w Młodzieżowym Teatrze Wybrzeżak dostawałaś 20 zł za spektakl dla szkół. No i co? Można zwariować? Można. Ale na szczęście Julia nie zwariowała, bo ktoś jej pomógł, czuwał nad nią. A kto? Piotr, starszy o jedyne 20 lat. Jemu zawdzięcza wiele. Powiem tylko, że między innymi dzięki Piotrowi nie zwariowałam wtedy, kiedy mogłam, czyli da się zostać normalnym, nawet jak osiągnie się spektakularny sukces w Polsce. No a Julia przecież nie jest aktorką, jest germanistką i taki sukces, i normalna, i metrem jeździ. No wspaniale. A jak już jesteśmy w gazecie Olivia, zaglądamy do artykułu, a raczej do zdjęć, łączenie wzorów. No i tutaj, moi drodzy, za mocno. Ta moda jest dla mnie za mocno. O ile ta żółta sukienka w groszki pasuje i jeszcze bym ją przełknęła, to stylizacje obok, kwiaty i kwiatki, no ta stylizacja jest nie do przełknięcia, ale dalej będzie tylko gorzej. Krzyżyki, kropki, ciapki, plamki, nie mam pojęcia. Żółta spódnica jeszcze może być, ale te grochy, te wzory, esy floresy, no za mocno, za dużo się dzieje, ale jeszcze więcej dzieje się tutaj. Popatrzcie, jakie wzory, paski, orient, kwiateczki, paseczki, paski i grochy. Ja rozumiem, trend czarno-biały, modny, ale chyba tego trochę za dużo. Jeszcze więcej jest tutaj, moro i centki.
Krata i etnodesenie, koronka i krata. Tak wyglądać nie chcę i tego Wam też nie życzę.